Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa. Jakiś czas temu dostałem od firmy Renesans do przetestowania właśnie farby olejne z serii Extra. Były wśród tych farb ciekawe czerwienie kadmowe, kadmium amarantowy i czerwień kadmowa. Postanowiłem więc, że zrobię taki krótki filmik, w którym to opowiem trochę o tych czerwieniach. Otóż czerwień kadmowa to taki specyficzny rodzaj ciepłej czerwieni, z której po zmieszaniu z kolorem żółtym możemy uzyskać bardzo intensywny pomarańcz. Czerwień kadmowa jest bardzo przydatna w malowaniu portretów. Po zmieszaniu jej z bielą i na przykład ochrą żółtą możemy uzyskać właśnie kolor cielisty. Mówię o tym również w jednym z filmów na moim kanale. Czasem niektóre firmy nazywają farbę czerwienią kadmową, ale w tych tańszych farbach pigmenty kadmowe są imitacjami, nie ma w nich prawdziwych kadmów. I tutaj może pojawić się takie pytanie, że skoro nie ma w tych najtańszych farbach z serii studenckiej najczęściej prawdziwych kadmów, to czy jest jakaś różnica poza ceną między imitacjami czerwieni kadmowej a prawdziwym kadmem? Otóż jest różnica, dwie podstawowe różnice. Są takie, że po pierwsze prawdziwa czerwień kadmowa ma bardzo dobre krycie, a po drugie jest bardzo trwała. Nie blaknie z czasem i jeśli zależy nam na tym, by na przykład w obrazach, które sprzedajemy, kolory były trwałe, to jednak powinniśmy używać materiałów wysokiej jakości. Oczywiście tymi czerwieniami kadmowymi imitowanymi przez inne pigmenty również da się uzyskać ciekawe efekty, jednak nie mają one już, jak wspomniałem, takiej siły krycia i trwałości. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że w ogóle czerwienie są zazwyczaj słabo kryjące, alizaryny czy kraplaki w najlepszym przypadku są półkryjące. Podobnie sprawa ma się też z karminem. Praktycznie są dwie takie czerwienie kryjące, jest to czerwień właśnie kadmowa oraz na przykład wenecka czy indyjska, to są takie właśnie farby wykorzystujące pigment PR101. Są kryjące, jednak nie są tak intensywne, tak ciepłe jak czerwień kadmowa. Tutaj mam również kadmową czerwień amarantową i co ciekawe jest ona nieco chłodniejsza w odcieniu od tej kadmowej czerwieni. Jeśli chodzi o czerwień kadmową, to trudno jednak z niej uzyskać fiolet. Po zmieszaniu na przykład czerwieni kadmowej z błękitem może wyjść nam kolor podobny do brązu. Lepsze efekty w mieszaniu z błękitem daje właśnie kadm amarantowy, jak to sprawdziłem. Jeden z najlepszych malarzy portretowych, mianowicie Anders Zorn, używał często ograniczonej palety do portretów. Używał bowiem czerwień w odcieniu czerwieni kadmowej, ochrę, czerń i biel. Te kolory wystarczyły mu, by oddać właśnie subtelne kolory w portretach. Często zamiast czerwieni kadmowej możemy używać też wermilionu, jednak oznacza się on słabszym kryciem, przez co lepiej nadaje się do laserunków. Czyli podsumowując, czerwień kadmowa to kryjąca czerwień, z której możemy uzyskać pomarańczowe odcienie. Jest bardzo przydatna w portretach, a z racji swojej odporności na działanie światła śmiało możemy jej używać do odpowiedzialnych prac, na przykład kiedy malujemy na zamówienie. Jeśli chodzi o tę farbę, to możecie śmiało sprawdzić ofertę firmy Renesans, gdzie w serii Extra występują właśnie prawdziwe kadmy. Link macie w opisie. Ok, jeśli spodobał się Tobie filmik, jeśli czegoś się dowiedziałeś, to zachęcam do polubienia tego filmiku i subskrypcji kanału. Możesz też zajrzeć na Facebooka, śledzić mój profil na Instagramie, a jeśli chcesz być na bieżąco, to śmiało klikaj dzwonek. Cześć.